Cześć, witajcie, więc w tym audiologu zaliczającego się do audiologów informacyjnych. O, patrzcie, <laughs> zaraz będę coś przesyłać na YouTube, to jest tajemnica wielka. Tak, jutro chyba będzie już. Dobra, więc tak, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego Outlasta, ponieważ dostałam wiadomości, dlaczego nie nagrywałam już Outlasta. I że dostałam te wiadomości, po prostu pomyślałam, że ten audiolog da Wam dużo do zrozumienia. Znaczy po prostu odpowiem Wam na te pytanie do wszystkich, a nie, że pojedynczo będę tej osobie odpowiadała, tak? Dlatego to nie jest jakaś wielka tajemnica, ja to mogę powiedzieć tutaj na forum, więc na początek powiem, że Outlast mnie chwilowo, chwilowo, nie chwilowo, bo ta chwila już minęła, tak? Przez jakiś czas mnie już nie kręci. Czyli tak, okej, wy możecie lubić Outlasta, tak? Nie zabraniam, to może być wasza ulubiona gra. Okej, ale ja kręcąc gry też muszę coś czuć. Czuć typu, czy to mnie ciekawi, co dalej będzie, czy to mnie jakoś jara, czy ja się tym rajcuję, no, że tak to powiem. Otóż odpowiedź brzmi nie, ja się tym już nie rajcuję, ja po prostu, to mi się już nie podoba. Naprawdę, ja nie mam takiej chęci, aby to nagrywać. I nie teraz, że to mnie teraz przestraszyło, bo dobra, może mnie przestraszyć, ale nie do tego pewnego momentu, gdzie ja skończę nagrywać Outlasta. Bo ja nie jestem taka, że ja odpuszczam, kiedy ja po prostu się zwyczajnie, nadzwyczajnie przestraszę i powiem słowo kurwa. Tak, <laughs> zrobiłam spację. Bo tak było w ostatnim odcinku. Dlatego też postanowiłam już nie nagrywać Outlasta, bo jest to dla mnie trochę, no już mówię wam, znudziło mi się to, przeminęła mi ta chwila, kiedy po prostu tego Outlasta chciałam za wszelką cenę nagrać. I jeżeli po prostu komuś to nie odpowiada, że ja już go nagrywam, to po prostu nie wiem. Niech się odzwyczai od tego Outlasta, bo Outlasta na moim kanale już nie będzie. To tyle, jeżeli chodzi o to, że go już nie będzie. I powiem jeszcze, że Outlasta już i tak nie nagram, bo sobie go odinstalowałam. Dziękuję i do widzenia z tą grą. Naprawdę, ona mi już nie rajcuje, żeby nie było. Już mi po prostu nudzi mi się w tej grze. Nagrywam to i nagrywam to po prostu. O, a teraz to idziemy tam.
I wielka przerwa, jak ja mówię. I po prostu staram się dla Was nagrywać takie gry, które są takie najnowsze i najciekawsze. Ale ta gra była wielkim niewypałem. Ja również w ogóle nie wypaliłam w tej grze. No czułam się źle, że tak powiem, tutaj pod te końcowe odcinki tego zakończenia. Myślę, że tyle odcinków wystarczy z tego. Będą inne gry, słuchajcie, ja nie kończę z kanałem. Będą inne gry i dziękuję za wysłuchanie tego audiologa, bo naprawdę był mi strasznie potrzebny, żebyście go wysłuchali. No i to jest odpowiedź na moje pytanie. Zapraszam na inne audiologi, do wysłuchania.